Dane są punkty K oraz S. Punkt S jest środkiem odcinka K L. Wtedy punkt L ma współrzędne. Klikamy sobie, strona druga i przechodzimy do geometrii analitycznej, czyli strona czwarta. I na dole mamy współrzędne środka odcinka A B. Przy czym my mamy tutaj inaczej, bo mamy podany środek tego odcinka, więc ten wzór będziemy musieli rozbić tutaj, że jest S K i będzie S K dla x-ów i S K dla y. Teraz to sobie wypiszmy, że jest x xowe i jest S y-owe. To, co oni nam tutaj podali w zadaniu, punkt K to jest X A i Y A. Tutaj mamy to ten X i Y z S-ek, a punkt L będzie mieć zatem X B i Y B. To musimy tutaj powyliczać. S X-owe to jest pięć, X A to minus trzy, X B oczywiście nie mamy, jego się doliczamy. Wymnażamy razy dwa. Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku, to trzynaście. Nic to na razie nie daje. Możemy wyeliminować oczywiście dwie odpowiedzi, ale i tak musimy liczyć tą drugą. S Y to trzy, Y A to minus siedem. Znów wymnażamy razy dwa. Przenosimy drugą na drugą stronę ze zmianą znaku i dodajemy. Czyli nasz punkt L ma współrzędne trzynaście, trzynaście. Odpowiedź B.